Dziś widzowie, siema, siema, dziś widzowie. <clears throat> Jak to wam dzisiaj dzień mija? No bo mnie, jak widzicie, świetnie, poczekajcie, ja sobie pójdę do toalety, a wy możecie sobie tu po, prze, przeczytać różne rzeczy. <clears throat> Dobra, już moi kochani, jestem. Na chwilę się oczywiście nie będę odzywał, bo czekam na rundkę i wy też. Bo bawię się w tym czasie kangurkiem. <clears throat> Lecimy już, widzowie. <clears throat> Spróbujemy zrobić speedrun. W tamtym odcinku zabiłem jedną osobę. Niestety mnie później docisnęli. A dzisiaj spróbujemy zabić dwie albo pięćdziesiąt. Kto wie. Jest, ci ludzie są jacyś nienormalni, nie lądują tu, o. Dobra, ty tu lądujesz, cofam. Dobra, kolejny tu lądujesz. Dobra, kolejny! Jesteśmy w raju. Ej, patrzcie. Teraz tu otworzę skrzynkę. Stary, są tak dobre rzeczy. Giniesz, mordo. Już pierwszy kilek. Szybko trzeba sobie to wszystko poukładać. Szybko, Nikodem speedrun. Iś.
Dobra, mamy kurde młota. <clears throat> Młota, młota! Lecimy teraz tutaj. Znowu nic ciekawego. Potkę to ja sobie za chwilę wypluję. O. Bo sobie tu szybko wypluję. <clears throat> Już zabiłem jedną osobę. O kurde, nie mam tych. A, nie dostaniemy się do sejfu. Bo nie mam jednej rzeczy. Uuu. Giniesz, mordo. Bo i nie, ja teczek nie potrzebuję, bo muszę się i tak uleczać. Co ja chcę? Już chyba nic. Już zabiłem dwie osoby, a jedna piła potkę w tym czasie. A druga przede mną uciekała. Dwa łatwe kile, wow. <clears throat> Już zrobiłem więcej niż wcześniej. W ile? W pięć minut. A wtedy w siedemnaście zrobiłem jednego. <clears throat> Dobra. Lecimy do tutaj tego pierwszego szybko domku. Tutaj mamy skuter, tutaj mamy tak naprawdę wszystko. Dzięki. Ej, ale proszę o nie uciekanie przede mną. Zabity kurna w powietrzu. Mega, mega. Już trzeciego zabiłem, co przede mną uciekał. Szybki jestem, w sześć minut odcinka już wszystko zrobiłem. Ez. Te typy normalnie nie wiedzą, co się dzieje.
Dalej nie ma tego, co ja chcę. A dobra, ty się chcesz przynajmniej bić. Giniesz, mordo. Czwarty, czwartą osobę zabiłem, ale ta przynajmniej się chciała ze mną bić. Ej, na serio wy jeszcze tego nie zrobiliście? Przecież tu przed chwilą typ był. O, dobra, jest ta skrzynka. I kurna, nie ma tego, co ja chcę. Przez siedem minut nie mogę znaleźć jednej broni. Tu też nie ma tego, kurde. Ile tego mam jeszcze szukać? O, potka, bo mnie trochę obił. Tu na serio, no to nie wiem, czy ja chcę środek przejmować. Ile w osiem minut odcinka zabiłem cztery osoby. <clears throat> Szacun, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Zostały mi pięćdziesiąt dwie osoby. No, no, zrób się. No. Czy się opłacało, czy ja wiem. Dobra, no niby się cały uzdrowiłem, ale... Czy to się na serio opłacało? Chyba nie. Dobra. No, na serio no. Dobra. Oła, mój motorek. A nie! Nie, wyjedź stąd. Wyjedź, mordo. Dobrze.
Ale wam tu ładnie zaparkuję. Nie no, powiem wam, najlepiej na świecie zaparkowałem. Hmm. Dobra, ewidentnie już go sobie tu ustawię. Zawsze w tym domku była skrzynka, no. Błagam, żeby to było, no dalej nie ma! Jaka na tą broń jest szansa? Kurde, no chyba zerowa. Tworzyłem tyle skrzynek dla jednej broni? Na serio? Na serio jest ta broń, którą ja chcę? Czyli patrzcie, ta? Ale akurat jest brązowa. A ja mam brązową. Znaczy szarą. Powiem wam, nigdy nie widziałem lepszej rzeczy. No i tak jak w tamtym odcinku mówiłem, w każdej sekundzie może mi się sam wyłączyć odcinek. O, może tu będzie, bo jest mnóstwo zielonych broni. Kurna, życie mi tego nie chce dać. Życie mi po prostu tego nie chce dać. Taka kurna jest prawda. O dobra, tam jest skrzynka, proszę. Proszę, błagam. Żeby to w końcu było. Kurde, jest ta broń też, co ja lubię. Ale jest, wi- ale jest inna. Kurna. Jarałbym się tym, jakbym tego nie miał. Dobra, tam są kolejne skrzynki, lecę tam. Jezus, ale fart, że to jest tyle skrzynek. Jest! Patrzcie, jest ta, co ja chcę, ale zielona. Ile ja szukałem dwanaście minut. Ktoś do mnie strzela.
Dobra, słuchajcie, ktoś do mnie strzela. Stamtąd.
Nie teraz!
Dostał, zabiłem piątego! Heada od razu dostał!
Tortilla to jest to samo. No tak.
Zabiłem piątą osobę, dostał heada ze snajperki.
Tak, mówi, że tak.
Jestem mistrzem tej gry. Lecimy tam szybko młotem. Młotem, młotem! Dobra. Zabiłem piątą osobę z snajperki. Ale wow. Jedną z tej broni na blisko, drugą z broni na blisko, trzecią i z broni na blisko i tej, co przez cały czas szukałem. I jedną ze snajperki. Nikodem, szacun. Zabiłem pięć osób. Jak na mnie to jest, słuchajcie, wielki wyczyn. W ogóle mi się za chwilę może sam odcinek wyłączyć. O, tu jest kolejna skrzynka. Może mi coś jednak fajnego dropie. Może takiego samego, ale wiecie, fioletowego. O, to by było coś. Trzeba było iść o tam. Ja chcę iść na tą głupią polanę. O Jezu, ja już myślałem, że zginę od upadku z wysokości. Ja z pięć razy zginąłem od upadku z wysokości. I to nie tylko na odcinkach. I z pięć razy przez strefę. Dobra, od razu sobie szybko poszukam. No wejdź tam!
Jest! dwadzieścia cztery H P! Wcinaj to! Szóstą osobę zabiłem. Brawo, Nikodem, brawo, wyczyn świata. Wiem, nikt nigdy nie zrobił więcej fragów, nie. Pyk, szósta osoba. Zabiłem siedem osób już. Coś tym kurna osobom słabo idzie. Te osoby, co mnie spotkają, kurna, mają przesrane. Eee, no i co ja mam, kurna, teraz zrobić? Za chwilę mi się sam odcinek wyłączy, bo tak mówiłem, że mi się sam może wyłączyć. No dobra, znikam stąd. A mnie za chwilę strefa dogoni. siedemdziesiąty szósty poziom! Brawo!
Mam wszystko prawie rzadkie, oprócz lekarstwa zielonego. O kurde, jak ty, to się szybko zbliża. Co się tutaj dzieje? Serio, to jest moja ręka życia, wygram to. Sześć osób mi zostało, ja siedem zabiłem. Nie, wiem, nie musicie mówić, jestem najlepszy. Może wygram na odcinku, kto wie. Cztery osoby zostały, w tym ja.
Wygram to. Jest! Wygrałem! Wygrana na odcinku! Wygrana na odcinku! S, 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 S! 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 Łatwo, łatwo, łatwo. Wiem, nie musicie mi dziękować, zabiłem dziewięć osób. Wiem, jestem najlepszy w tą grę. O Jezus. Moja druga wygrana na odcinku w życiu i to wiecie już z takimi dobrymi dość graczami. O, Nikodem, widać, że jesteś dobrym graczem. Może kiedyś się wbiję do topki Polski, ale wy na razie macie na zadanie zostawić łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, a ja się z wami żegnam, papatki.